Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu, witamy dzisiaj z terenu. Rafał Gaweł w Oslo, Konrad Dulkowski gdzieś w polskim lesie.
Z Podlasia.
Z Podlasia, podlaskim lesie.
Nie z Podlasia, tylko z Podlasia. W lesie.
Jesteś w takim miejscu, które jest na granicy, bo jesteś w Grajewie, a to jest granica między Mazurami a Podlasiem tak naprawdę.
No, już jestem pod Grajewem. Postanowiłem, że jednak zatrzymam się po drodze, a nie będę robił live'a z samego spod sądu w Grajewie. Chociaż sąd w Grajewie w tej chwili mają nowy budynek sądu rejonowego. Nowoczesny, piękny, błyszczący. Natomiast mimo wszystko wolę takie okoliczności przyrody jak tutaj. Las. Pięknie. Chociaż trochę deszczowo.
U nas pełno słońca. Natomiast musimy powiedzieć widzom, gdzie jesteś i po co tu przyjechałeś, bo Konrad Dulkowski pojawił się dzisiaj w Grajewie nie po to, żeby podziwiać to piękne miasto, tylko po to, żeby tam uczestniczyć w procesie Marzanny Gontarskiej. To jest, no jeszcze do niedawna była asystentka Janusza Korwina-Mikke, liderka Konfederacji w tym rejonie, wystawiana przez Konfederację na listach w wyborach powszechnych. Kobieta związana też z partią proputinowską o nazwie Front. Bardzo dzielnie tam się udzielała razem ze swoim kolegą, partnerem Robertem Paligą, no, który niestety już się nie udziela z nią, dlatego że między innymi dzięki naszym działaniom został skazany na 5,5 roku pozbawienia wolności, bezwzględnego pozbawienia wolności. Odsiaduje w tej chwili ten wyrok gdzieś pod rosyjską granicą na Mazurach.
Tak, natomiast Marzanna Gontarska po raz trzeci staje przed sądem rejonowym w Grajewie. W dwóch poprzednich procesach została skazana za nawoływanie do nienawiści na 3 miesiące ograniczenia wolności, związane z tego, co pamiętam, z pracami społecznymi. W procesie, w którym stawała razem między innymi z Robertem Paligą, oskarżona o groźby karalne wobec polityków. No, tam miała chyba 96 zarzutów, czy 93, 96 chyba zarzutów gróźb karalnych. W gruncie rzeczy została potraktowana przez sąd dosyć ulgowo, bo tam usłyszała wyrok 1 roku pozbawienia wolności w zawieszeniu na 3 lata.
Ale to dlatego, że wychowywała dziecko, dlatego, że to wtedy jeszcze był to pierwszy jej wyrok, tamten wcześniejszy się nie uprawomocnił, ale już jej partner, Robert Paliga, w tym procesie dostał rok bezwzględnego pozbawienia wolności. Także
No tak.
sądy w Polsce dają szansę ludziom, którzy zbłądzili. Na początek zazwyczaj naprawdę te wyroki nie są bardzo, bardzo dolegliwe. Natomiast sąd postawił wtedy też warunek, to znaczy skazał Marzannę Gontarską na rok pozbawienia wolności w zawieszeniu na 3 lata. Czyli jeżeli ona w ciągu najbliższych 3 lat od tego wyroku dopuści się jakiegokolwiek przestępstwa, to musi się liczyć z tym, że zostanie ten wyrok jej odwieszony.
Tak. Tutaj ze swojego już rozpoznano, że to jest twój luksusowy Range Rover, na którego zarobiłeś za ściganie Polaków, patriotów, katolików.
No, jest to na pewno luksusowe auto, ale takie troszeczkę leciwe. Pewnie osoby, możemy zrobić konkurs. Kto zgadnie, w jakim samochodzie siedzę, ten wygra. Jest tego kilka elementów widocznych, więc to może być trudne, ale jak ktoś zgadnie, w jakim samochodzie w tej chwili siedzę, to będę pełen uznania. A wracając do Marzanny Gontarskiej, to ten proces najwyraźniej jest jej bardzo nie na rękę, dlatego że nie pojawiła się dzisiaj w sądzie.
No nie pojawiła się, ale głównie dlatego cały czas twierdzi, że są pierwsze podpowiedzi, że to Multipla.
<laughs> Podobny kolor wnętrza, ale nie mój.
Nie, to nie Multipla, to nie Multipla jednak. Chociaż Rafał,
Ja lubię Multipla.
w czarnej Wołdze siedzisz. No oczywiście, że tak. Czarna Wołga.
Ale tak swoją drogą Multipla jest samochodem kompletnie nieznanym w Norwegii. Ja szukałem jej, bo nawet myślałem o tym, żeby kupić Multiplę tutaj. Okazało się, że dosłownie jeździ tutaj 3 czy 4 egzemplarze tego samochodu, które są sprawne. <clears throat> Także to Multipla to jest fajny pomysł, naprawdę.
No tak, reszta już nie jest prawda. No tak, to jest legendarna jakość Fiata. Dobrze, wracając do Marzanny Gontarskiej. Dzisiaj rozpoczął się jej kolejny proces. Proces, w którym zarówno Rafał, jak i ja mamy status oskarżycieli posiłkowych. Ze względu na to, że główne zarzuty dotyczą właśnie gróźb karalnych wobec mnie, a bardziej wobec Rafała. Marzanna Gontarska publicznie razem z kolegami groziła Rafałowi w sposób niewybredny, wielokrotnie. No a wydaje się, że efektem tych gróźb były już później także działania, już podjęte nawet nie przez samą Marzannę Gontarską, natomiast przez jej kolegów, którzy wybrali się do Oslo i tam próbowali no, zagrozić bezpieczeństwu Rafała i jego rodziny.
Śledzić, zastraszać. Jeden z nich wszedł nawet w posiadanie broni, fotografował się z tą bronią i groził, że jej użyje wobec mnie. No, norweskie służby szybko zajęły się tematem. Trzeba przyznać, że bardzo, bardzo szybko zareagowały na te zachowania. Sprawcy zostali zatrzymani, potem zbiegli z Norwegii. Natomiast Marzanna Gontarska, tak pewnie Państwo nie wiecie, ale ta nasza słynna patriotka, która by się dała pokroić za dobro państwa polskiego, właśnie tak twierdzi, właśnie wyjechała do państwa skandynawskiego, słynącego z tego, że jest otwarte na migrantów, że jest tam bardzo przyjaźnie traktowana jest społeczność osób LGBT i tam postanowiła to państwo wspierać, znalazła tam zatrudnienie i mieszka w tej chwili w Szwecji, w której podatkami dzień w dzień wspiera budowę państwa szwedzkiego.
A przynajmniej tak twierdzi.
Zdecydowała się na los migrantki ekonomicznej.
No, ciekaw jestem, czy jakby się czuła, gdyby była przyjmowana tam tak, jak ona deklarowała, że powinniśmy tutaj przyjmować Ukraińców uciekających przed wojną, czyli nie chlebem i solą, a raczej kamieniami i wulgarnym słowem.
No ona jest zachwycona Szwecją. Mówi, że Szwecja jest otwarta, że Polaków tam lubią, że piękne tam są, natura jest piękna, ona lubi naturę, naprawdę lubi naturę, to nie dworuje sobie w tej chwili.
No proszę.
Zna się na ziołach, zbiera zioła, lubi poruszać się gdzieś tam po lasach czy leżeć na łąkach. Jest zachwycona naturą w Szwecji, pokazuje wiele takich nagrań, na których podchodzą do niej różne zwierzęta, które nie boją się ludzi. To same dobre rzeczy o Szwecji mówi, a jest tam migrantką. Tak naprawdę, gdyby ci Szwedzi postanowili ją traktować tak, jak ona traktowała uchodźców z Ukrainy, no to powinni po prostu wyzywać ją, znieważać, chwalić się tym, że obrzucają autobusy, w których jadą Polacy kamieniami, no i zakładać grupy takie jak Podlaski Trybunał Sprawiedliwości, na którego czele stała Marzanna Gontarska z Robertem Paligą i z kilkoma jakimiś innymi osobami. Takie trybunały, które mówiły wprost o tym, że ludzi, którzy budują otwarte społeczeństwo obywatelskie, to należy wieszać po prostu, zabijać.
No właśnie.
W każdym razie dzisiaj Marzanna Gontarska nie pojawiła się w sądzie, wysłała swoją pełnomocniczkę prawną, która wyjaśniła, że Marzanna Gontarska nie dała rady przyjechać, bo za późno się dowiedziała o tym procesie, na co sędzia, no i poprosiła o to, żeby odroczyć rozpoczęcie procesu, bo właśnie ona raz, że zachorowała, dwa, że jest w Szwecji, nie mogła dojechać, za późno się dowiedziała. Sędzia odpowiedziała, że kilka miesięcy miała na to, żeby się dowiedzieć o tym procesie. Była dużo wcześniej poinformowana, dużo wcześniej była poinformowana jej pełnomocniczka, więc nic nie stało na przeszkodzie, żeby przyjechała, albo przynajmniej wcześniej poinformowała sąd o tym, że chce innego terminu. Więc w związku z tym proces się rozpoczął. Co ciekawe, na procesie pojawił się zamiast Marzanny Gontarskiej, pojawiła się taka persona jak Jacek Porosa, który oczywiście przyniósł swój...
A to jest kolega. To jest kolega Marzanny Gontarskiej, oni się bardzo lubią.
No, oczywiście, że tak. No ja wiem, że on nagrywał Marzannę Gontarską i tam wstawiał filmik, w którym wespół w zespół nas znieważali. Natomiast Jacek Porosa, który narobił... Traf chciał, że ja jadąc tutaj słuchałem właściwie, nawet nie oglądałem, bo słuchałem w samochodzie nagrania, jednego z ostatnich nagrań, czy ostatniego nagrania Jacka Porosy na jego kanale Niezależne Media Podlasia, w którym on mnie znieważa, nazywa mnie bydlakiem, bandytą, zamieszczał zdjęcia, z których wynika, że śledził mnie, że fotografował mnie gdzieś na ulicach. I ja powiedziałem sądowi, że w takim razie ja nie chcę, żeby on pokazywał moje dane, mój wizerunek na swoich...
Rozumiem, że sądowi pokazałeś ten film i sąd się mógł zapoznać z twórczością.
Tak, pokazałem. Sąd sam zresztą zechciał po prostu, sędzia zechciała zobaczyć ten film, obejrzała go, co wprawiło w furię Jacka Porosę, który na sali sądowej krzyczał do mnie: zamknij się, zamknij twarz i tak dalej. W ten sposób.
Kulturalny człowiek.
Zachował się naprawdę skandalicznie. Natomiast no, ostatecznie został, no ja nie miałem nic przeciwko temu, żeby on nagrywał ten proces. Po prostu poprosiłem, takie jest moje prawo do tego, żeby nie pokazywał mojego wizerunku. Takie jest moje prawo jako uczestnika.
Ale pozwoliłeś mu, zgadzałeś się na to, żeby jak w ławach publiczności siedział i obserwował ten proces.
Obserwował, nagrywał. No, oczywiście, że tak. No.
Co do zasady procesy są jawne i nawet takie osoby jak przestępca Jacek Porosa, osoba skazana
No nie mów tak, on jest bardzo na tym punkcie czuły. Jest dzisiaj właśnie się bardzo...
Bardzo denerwował przed sądem, że nazywasz go przestępcą.
No ale przecież został skazany za przestępstwa kryminalne związane z prześladowaniem osób pochodzenia żydowskiego, więc pan Jacek Porosa, nawet ktoś taki, antysemita zajadły człowiek, który publikuje treści nienawistne, naszym zdaniem ma prawo uczestniczyć w procesie, ma prawo siedzieć na ławach publiczności, jeśli sąd się zgodzi, ma prawo nagrywać ten proces. Procesy są jawne i my uważamy, że powinny być jawne, natomiast jedno jest pewne, jeżeli pan Jacek Porosa upubliczni twój wizerunek wbrew temu, co zdecydował sąd, no to będzie miał naprawdę duże kłopoty.
No, sędzia kilkukrotnie mu podkreśliła, jaka jest jej decyzja i co mu wolno, a czego nie wolno. No i
Rozumiem, że proces się rozpoczął pomimo braku obecności pani Marzanny Gontarskiej, dlatego że był tam pełnomocnik pani Marzanny Gontarskiej, tak?
dlatego, że przerwało coś.
Obrońca. Dlatego, że był tam obrońca.
Była obrończyni pani Gontarskiej, która no, w jej imieniu reprezentowała ją, zadawała pytania mi, bo zeznawałem dzisiaj jako świadek. Nie będę, no bo tego nie mogę mówić, jakie były zeznania, jakie były pytania i tak dalej, bo no, to jest, nie można zdradzać zeznań świadka, nawet jeżeli samemu się jest świadkiem, no, ze względu na to, żeby inni świadkowie, którzy później będą zeznawali, no nie sugerowali się słowami danego świadka.
Nie.
Tutaj są pytania o kaktusa. Czy kaktus siedzi? Nie, kaktus nie siedzi. Kaktus dzisiaj właśnie powinien być w sądzie w Krakowie, gdzie miałem się z nim spotkać, ale tam się spotkał z nim jedynie mój pełnomocnik, dlatego że ja musiałem w tym czasie pojechać do Grajewa, gdzie byłem wezwany jako świadek. Jeszcze nie wiem, co się wydarzyło w tym Krakowie.
Natomiast toczą się postępowania w sprawie Kaktusa. Jak Państwo wiecie, żarna sprawiedliwości mielą powoli, ale bardzo dokładnie. I jak już kogoś wciągną, to go zmielą tak, że ma szansę naprawić się i stać się kimś lepszym. I pan Kaktus, pan Krzysztof Adamek, bo chyba on woli, żeby tak na niego mówić, przekona się o tym w najbliższym czasie. Niestety toczą się postępowania i w Norwegii, i w Polsce w jego sprawach. <coughs> Także będzie musiał odpowiedzieć za swoje czyny.
No tak, będzie musiał odpowiedzieć. Tutaj prawdopodobnie będzie także zeznawał w tym procesie Marzanny Gontarskiej. Natomiast wydarzyła się...
Znaczy chcemy, żeby zeznawał w tym procesie, dlatego że uważamy, że może mieć coś ciekawego do powiedzenia i będziemy starali się doprowadzić do tego, żeby Krzysztof Adamek przyjechał do Grajewa i stanął przed sądem i zeznał.
Tak, chociaż to właśnie Marzanna Gontarska, właściwie jej pełnomocniczka, zawnioskowała dzisiaj o przesłuchanie Krzysztofa Adamka.
na temat.
Bardzo dobrze, bardzo się cieszę. Myślę, że będzie podczas przesłuchania okazja do tego, żeby wyjaśnić kilka spraw.
No tym bardziej, że, przepraszam, tym bardziej, że podczas przesłuchania pan Adamek będzie zobowiązany jako świadek do mówienia prawdy, więc dla nas jest to świetna okazja do tego, żeby uzyskać pewne odpowiedzi na wiele pytań, które są ważne z punktu widzenia tego procesu.
Zgadza się. W trakcie procesu doszło do nieprzewidzianej sytuacji. Ja bym o niej nie mówił, gdyby nie... No właśnie, ale nie uprzedzajmy faktów, ja zaraz opowiem całość. Jedna z osób, która tam uczestniczyła, to była pani, która przyszła razem z Jackiem Porosą, przedstawiała się także jako niezależna dziennikarka.
A my wiemy, bo prowadzimy postępowanie nasze, że ona jest też związana z tak zwanym Trybunałem Podlaskim Sprawiedliwości, którego członkowie już zostali skazani na bezwzględne kary pozbawienia wolności.
W każdym razie w trakcie procesu nagle złapała się za serce, zaczęła się słaniać, przerwano rozprawę, wyprowadzono ją na korytarz, przyjechała karetka pogotowia, została wezwana karetka pogotowia, ona mówiła, że chyba ma zawał. Mówiła, że bardzo boli ją serce i czuje ból w klatce piersiowej. Była ta karetka pogotowia i tak dalej, i tak dalej. I zaskakujące. Kilkanaście, no może pół godziny później wychodzę z sali sądowej, wychodzę przed...
Karetka pojechała. Karetka pojechała, jak rozumiem, tak?
Tak, najwyraźniej pojechała, ja nie wiem, nie widziałem tego, nie chciałem tam
Udzieliła jej pomocy, uznała, że to jednak nie jest zawał, podała.
Nie chciałem. Tak, tam wszyscy tam pobiegli, łącznie z tymi dziennikarzami niezależnymi i tak dalej. Stwierdziłem, że nie będę tam podchodził w ogóle z dwóch powodów. Znaczy raz uważam, że w momencie, kiedy ktoś źle się czuje, a nie jesteś w stanie pomóc, to lepiej nie przeszkadzać, nie robić sztucznego tłumu. To jest przeciwskuteczne, bo w tym momencie taka osoba gorzej się czuje. W związku z tym tam nie podchodziłem, nie widziałem tego, natomiast wiem, że no, była wzywana karetka pogotowia. Wychodzę po rozprawie, czyli nie wiem, no 20 minut później powiedzmy, i kogo spotykam? Przed budynkiem sądu tę panią beztrosko palącą papierosy.
I to jest Konrad
Osoba, która przed chwilą mówiła o tym, że ma zawał. Która postawiła przed...
No nie miała tego zawału, nie miała tego zawału, bo karetka zabrałaby ją na sygnale do szpitala. Okazało się najwyraźniej, że nie miała żadnych zaburzeń, które by wymagałyby.
No tak, no ale nawet jeżeli nie miała, jeżeli ona mówiła o tym, że ma jakiś stan przedzawałowy, że wcześniej miała, no to przepraszam, no i stoi przed sądem chwilę później paląc papierocha?
Ja powiem coś lepszego, to znaczy ci wszyscy antyszczepionkowcy, którzy tak potwornie boją się tych powikłań po przyjęciu szczepionki, zazwyczaj też są palaczami. I przyjęcie takiej szczepionki rzeczywiście jest związane
No Porosa chyba nie jest. Porosa chyba taki zdrowy tryb życia prowadzi.
Przyjęcie szczepionki rzeczywiście naraża człowieka, każdej szczepionki, na pewien poziom powikłań poszczepiennych. Takie powikłania występują i rzeczywiście mierzy się je zazwyczaj w jakichś tam promilach. Natomiast powikłania po paleniu papierosów mierzy się w procentach, więc jest to naprawdę często tysiąckrotnie większe ryzyko udaru mózgu, zawału i tak dalej, jakie występuje po paleniu papierosów, niż po przyjęciu szczepionki. I najśmieszniejsze jest to, że ci ludzie, którzy spazmują, mówiąc o tym, jak to strasznie szczepionki narażają ich na wielkie niebezpieczeństwo, to taki Mirosław Rostenkowski. Później wychodzą sobie na zewnątrz i palą jeden po drugim 5 papierosów. Przecież to jest nic bardziej groteskowego nie można sobie wyobrazić.
No zgadza się.
Jak się skończył ten proces?
No właśnie. Proces skończył się tym, że został odroczony. Następna rozprawa odbędzie się 14 maja. Na tę rozprawę już prawdopodobnie przyjedzie, a przynajmniej deklaruje, że chce przyjechać Marzanna Gontarska. Chce się stawić, chce sama występować w sądzie w swojej sprawie.
Bo bardzo byśmy tego chcieli. Bardzo byśmy tego chcieli.
Bardzo dobrze, cieszę się. Jednocześnie sąd wyznaczył, zakreślił taki 14-dniowy termin na złożenie wniosków dowodowych, w tym wniosków o wezwanie świadków. Już w tej chwili wiem, że Marzanna Gontarska, jej pełnomocniczka zapowiedziały, że no, tych świadków będzie więcej niż tylko jeden Krzysztof Adamek, że jeszcze jakieś osoby chce wezwać. No zobaczymy, jakie to osoby będą, kto się stawi na następnej rozprawie. No i na tyle właściwie dzisiaj się skończyło. Później już tylko pozostało mi wyjść przez kłęby dymu papierosowego przed wejściem do sądu. No tam właśnie stał Porosa, jeszcze jeden dziennikarz niezależny, którego nie rozpoznałem, jakiś młody chłopak. No i jeszcze ta pani, której nazwiska nie chcę wymieniać.
<clears throat> No dobrze, zobaczymy, co będzie się działo dalej w tym procesie. Pytanie, jestem ciekawy, bo ty widzisz komentarze, czy ktoś odgadł, jaki to jest model samochodu?
Nie, padło, że to jest UAZ na przykład, że jakiś nowy. Jakiś nowy.
To w takim razie
Taki bardziej pełnoletni.
tak, nowa Niwa. W takim razie pozostawimy to pytanie bez odpowiedzi i będzie to stanowiło taką dłuższą zagadkę. Zobaczymy, czy ktoś z Państwa kiedyś rozpozna, jakim modelem samochodu się porusza. Dziękujemy Państwu za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia w poniedziałek.
Dziękujemy i do zobaczenia.